Pewnego dnia na swojej drodze stanęły prawda i kłamstwo. Dzień dobry, powiedziało kłamstwo. Dzień dobry, odpowiedziała prawda. Piękny dzień, powiedziało kłamstwo. Wtedy prawda rozejrzała się wokół, żeby sprawdzić, czy to prawda. I była to prawda. Piękny dzień, powiedziała wtedy prawda. Jeszcze piękniejsze jest jezioro, powiedziało kłamstwo. Wtedy prawda spojrzała w stronę jeziora i zobaczyła, że kłamstwo mówi prawdę i kiwnęła głową. Kłamstwo podbiegło do wody i powiedziało: woda jest cudowna, popływamy? Prawda dotknęła wody palcami, a woda naprawdę była cudowna. Kłamstwo i prawda zdjęły ubrania i popłynęły spokojnie. Jednak chwilę później kłamstwo zawróciło do brzegu, ubrało się w szaty prawdy i odeszło. Prawda, niezdolna do przebrania się w ubrania kłamstwa, zaczęła chodzić bez niczego i ten widok wszystkich przerażał. I tak do dnia dzisiejszego ludzie wolą pięknie ubrane kłamstwo niż nagą prawdę. Jaki z tego dla nas morał? Czasem nawet kłamstwo momentami mówi prawdę, żeby osiągnąć swój cel. Odetchnij spokojem, poczuj, jak to działa i podaj dalej. Ktoś może potrzebować tej refleksji.